W starożytnym Egipcie istniał zawód fryzjera, a ci ludzie cieszyli się wysokim szacunkiem w społeczeństwie. Nie tylko zajmowali się strzyżeniem włosów, ale także pielęgnowali brody i wąsy. Fryzjerzy mieli nawet swój własny świątynny kompleks, poświęcony bogu Totowi, który uważany był za patrona sztuki fryzjerskiej. Ponadto w starożytnym Rzymie znane były salony piękności, gdzie mężczyźni i kobiety mogli nie tylko obciąć włosy, ale także otrzymać masaż, pedicurę, manicurę i inne usługi związ. Shaggy Bob. Shaggy Bob to fryzura, która pojawiła się w latach 70. Fryzura zyskała popularność w latach 70., a jedną z pierwszych osób, która ją nosiła, była Jane Fonda. Fryzurę dla aktorki stworzył amerykański stylist Paul McGregor, a po raz pierwszy pojawiła się na ekranie w nowym wcieleniu w filmie Klute. Fryzjer Paul Mitchell przedstawił swój wariant w 1974 roku. Shaggy Bob stał się bardzo popularnym cięciem wśród młodzieży. Był długości do ramion, z kilkoma warstwami, które dodawały objętości i tekstury. Rozwój nastąpił dzięki takim gwiazdom jak Jane Fonda, Farrah Fawcett i Meryl Streep. Shaggy Bob otrzymał swoją nazwę dzięki swoim rozczesanym krawędziom, które nadają fryzurze teksturę i objętość przypominającą sierść psa rasy shaggy. Shaggy po angielsku oznacza szorstki. W tych samych latach 70. Trevor Sorbie, brytyjski stylist i fryzjer, znany ze swoich rewolucyjnych podejść do tworzenia fryzur, zaczął eksperymentować z Shaggy Bob. Pracował w swoim salonie w Londynie i zaczął tworzyć unikalne fryzury dla swoich klientów, używając nowych technik strzyżenia i rozczesywania włosów. Strzygł włosy na warstwy i tworzył objętość, która stała się charakterystyczna dla tego stylu. Później w Nowym Jorku fryzjer John Sahag zaczął tworzyć swoje wersje Shaggy Bob. Również używał warstwowej techniki, aby dodać objętości i tekstury włosom. Wprowadził do tego stylu jeszcze więcej blasku i luksusu, strzygąc włosy w taki sposób, aby stworzyć niedbale, ale elegancki wygląd. W latach 80. Shaggy Bob stracił swoją pozycję, w latach 90. Shaggy Bob stał się ponownie popularny, dzięki głośnym gwiazdom, takim jak Courtney Love i Drew Barrymore. Był nieco zmodyfikowany, stał się bardziej rozluźniony i miał dłuższe pasma. Shaggy Bob nabrał drugiego życia pod koniec lat 2000, dzięki gwiazdom takim jak Kate Moss i Kim Kardashian. Nastąpiły pewne zmiany w stylu, fryzura stała się bardziej zgeometryzowana i symetryczna, z krótszymi warstwami wokół twarzy.
Shaggy Bob ponownie stał się jednym z najpopularniejszych fryzur w latach 2010. Stał się bardziej zróżnicowany, oferując wiele wariantów, w tym różne długości, warstwy i kolory włosów. Dzięki temu, że Shaggy Bob pasuje do różnych typów włosów, stał się jedną z najbardziej uniwersalnych fryzur. Rozpoczynając od roku 2020, Shaggy Bob pewnie utrzymuje swoją pozycję popularności dzięki trendom na fryzury z efektem rozdzielonych końcówek. W dniu dzisiejszym, dzięki koreańskim fryzjerom, Shaggy przeszła kolejną transformację i dzięki mediom społecznościowym zdobyła ogromną popularność. Na tym chyba koniec. Dajcie lajki i subskrybujcie, żeby nie przegapić nowej historii.